Zacznijmy od faktów. Wygranie na loterii wydaje się prawie niemożliwe. Prawdopodobieństwo jest tak znikome, że graniczy z surrealizmem. Wyobraź sobie, że w loterii mówimy o jednej szansie na pięćdziesiąt milionów. Dla porównania, bardziej prawdopodobne jest, że zostaniesz trafiony piorunem lub zostaniesz celebrytą, niż trafisz te magiczne liczby. A jednak nadal, niezmiennie kupujemy nasze losy, karmiąc nadzieję, która odradza się przy każdym losowaniu. A teraz co by było, gdybym ci powiedział, że istnieje sposób na to, aby zwiększyć, choćby nieznacznie, swoje szanse na wygraną? Nie sugeruję, że od razu trafisz główną nagrodę, ale istnieje technika manifestacji, w którą wiele osób wierzy, że może otworzyć drogę do szczęścia, dobrobytu i obfitości. Jeśli masz już dość grania i nigdy nie widzisz wyników, zwróć uwagę. Podzielę się z tobą sekretem, jak wykorzystać słowa kluczowe, aby odmienić swoje szczęście w grach losowych. Na początek zapraszam cię do poświęcenia pełnej uwagi tej chwili. Często to właśnie nasza mentalność wobec loterii powstrzymuje nas przed osiągnięciem wielkich rzeczy. Może przez lata wybierałeś specjalne numery, oczekując z niecierpliwością na losowanie, które zmieni twoje życie. Ale być może zaczynasz tracić nadzieję, prawda? Czasami pojawiają się wątpliwości, ten natrętny myśl, że to nigdy nie stanie się moim udziałem. To zrozumiałe. W końcu loteria często wydaje się być tylko odległym marzeniem, czymś, co daje nam chwilowy przypływ nadziei, ale szybko się rozmywa. A oto twarda, niezaprzeczalna prawda. Wszechświat, ta ogromna kosmiczna inteligencja, reaguje na naszą energię i intencje w sposób absolutny. Jeśli podchodzisz do życia z wątpliwościami i rozpaczą, widząc w loterii jedyne finansowe wybawienie, wpadasz w nieskończony cykl. Nie można przyciągnąć obfitości, będąc zanurzonym w troskach i przekonaniu, że szczęście jest twoim jedynym ratunkiem. To koncepcja, która przeczy logice, ale opiera się na nauce o energii. Aby skutecznie stosować techniki manifestacji, takie jak zmiana swoich słów mocy w odniesieniu do loterii, należy pielęgnować niezachwianą wiarę, że wolność i dobrobyt są twoim naturalnym prawem. Czy naprawdę wierzysz, że obfitość może pochodzić z dowolnego źródła, czy to z loterii, czy z innego niespodziewanego źródła? Kiedy dostrajasz się do częstotliwości obfitości, niezależnie od okoliczności, twoje myśli zaczynają odzwierciedlać tę prawdę. Powtarzaj sobie, że obfitość płynie z wielu źródeł, a przyciągniesz ją do swojego życia jak potężny magnes. Odpuść troski i zaufaj, że pieniądze znajdą drogę do ciebie. Mogą przyjść w zaskakujący sposób, nawet manifestując się przez inne możliwości. Loteria jest tylko jedną z wielu dróg, jakimi obfitość może się przejawiać.
Ta zmiana mentalności jest kluczowa, ponieważ mocne słowa, które zaraz podzielę, będą bezużyteczne, jeśli utkniesz w mentalności niedostatku i podświadomej negatywności. Kiedy przyjmujesz mentalność obfitości, słowa stają się portalami otwierającymi drogę do szczęścia i finansowych nagród. Teraz jest idealny moment, aby zacząć pielęgnować ten optymizm. Teraz zanurzasz się w mentalności obfitości. Pozwól mi przedstawić Ci transformujące frazy, których powinieneś używać przed obstawianiem na loterii. Wypowiadając te słowa z jasną intencją, wierzysz, że uzyskujesz dostęp do swojej podświadomości i zaczynasz przyciągać to, czego pragniesz. Rozważmy to z głębszej perspektywy. Odkrywać oznacza znaleźć lub zdobyć, co sugeruje obliczanie lub wyliczanie. Boski przenika sferę sakrum samego Boga. W ten sposób, ustalając stanowczy cel, aby odnaleźć i obliczyć boski skarb, powtarzanie tego afirmacji staje się istotnym krokiem. Zasadzasz w swoim umyśle nasienie, aby współtworzyć przyszłość, w której gwiazdy się układają, a ty wygrywasz na loterii dokładnie z tymi numerami, które pragniesz. Wielu zwolenników manifestacji wierzy, że wyrażanie pragnień w prosty i bezpośredni sposób może mieć głęboki wpływ. Ustalenie wspólnego liczenia jako kolektywu jest potężnym działaniem. Zaufaj, że te słowa zostaną zapisane w twojej podświadomości jako czysty mantr, ponieważ niosą ze sobą boską esencję. Kadencja i progresja w recytowaniu jednoczesnego odkrywania, nasycone boską mocą, nadają hipnotyczną cechę, kierując twoją energię w celu wprowadzenia w stan transu. Ten stan umysłu jest idealny do zastosowania jednej z najskuteczniejszych technik manifestacji – zintegrowania tych słów mocy w swojej rutynie loteryjnej. Te słowa działają jak stroiciele, dostrajając cię do dokładnej częstotliwości obfitości, którą pragniesz przyciągnąć. Teraz, gdy rozumiesz znaczenie zbiorowego liczenia, konsekwentne stosowanie tych fraz może pozwolić wszechświatowi działać na twoją korzyść, przynosząc ci długo oczekiwany los. Czas opanować precyzyjną metodę skutecznego wykorzystania tych potężnych słów boskiej zmiany. Każdy krok jest kluczowy, aby wejść w odpowiedni stan umysłu i energii. Zacznij od wyboru gry losowej, w której chcesz obstawiać. Następnie określ idealną datę na zakup losów. Wybierz spokojne miejsce, wolne od rozpraszaczy, w którym będziesz mógł całkowicie się skoncentrować. Może to być spokojne miejsce w twoim domu lub cichy zakątek w przyrodzie. Jeśli chcesz zmienić swoje fale mózgowe, spróbuj słuchać łagodnej muzyki, która wprowadzi cię w stan relaksu. Kiedy już znajdziesz się w swoim spokojnym miejscu, rozpocznij głęboki i kontrolowany oddech. Użyj tradycyjnej techniki. Wdychaj przez nos i wydychaj przez lekko rozchylone usta, aktywując odpowiedź relaksacyjną ciała. Bądź całkowicie obecny, utrzymując ten rytmiczny wzór oddychania, gdy zagłębiasz się w stan świadomości.
W tym momencie zacznij mentalnie recytować boskie słowa mocy. Rób to powoli i z intencją, jakbyś intonował mantrę, zanurzając się w znaczeniu i intencji każdego słowa. Podczas recytacji wyobrażaj sobie, że wygrywasz dokładnie tę kwotę, którą pragniesz, pozwalając, aby ten obraz wzmocnił twoją wiarę i przyciągnął tę rzeczywistość do ciebie. Jeśli podczas tego procesu w twoim umyśle pojawią się numery loterii, nie martw się. To naturalna manifestacja kreatywnej energii, łącząca się z liczbami, z którymi jesteś energetycznie zsynchronizowany. W takim przypadku, gdy te numery zakorzenią się w twoim umyśle, zapisz je szybko na papierze lub w aplikacji. Najlepiej w ciągu dwudziestu czterech godzin. Użyj tych liczb, kupując swoje losy na najbliższe losowanie. Aby wzmocnić to połączenie, zapisz je na czarnym papierze, używając swojej niedominującej ręki, aż do daty losowania. Aby zmaksymalizować efekt, trzymaj ten papier razem ze swoimi losami, trzymając te liczby na czele swojej świadomości. Dodatkowo kontynuuj medytację i codzienną recytację boskich słów, zachowując kontemplacyjną postawę przez trzydzieści dni z rzędu. Wprowadzenie tych słów do twojego umysłu wymaga cierpliwości, rytmicznej powtarzalności i skupienia, ale otworzy to drogę do szczęścia. Chociaż nie ma gwarancji, że szczęście nadejdzie, znacznie zwiększysz swoje szanse przyjmując tę strategię. Ale to nie wszystko. Pielęgnując postawę obfitości i regularnie recytując słowa odnaleźć, policzyć i boski, kierujesz energetyczne wezwanie do wszechświata, aby zamanifestować sukces, którego pragniesz. Stosowanie tej strategii z konsekwencją może skutkować napływem niespodziewanych zasobów, takich jak premia, spadek, cenne odkrycie lub nawet spłata dawnego długu. Kontynuuj swoją praktykę z determinacją i bądź gotów przyjąć błogosławieństwa finansowe, które wszechświat ma dla ciebie. Kiedy dostrajasz się do częstotliwości obfitości, możliwości stają się nieograniczone. Niespodziewane płatności, cenne prezenty, zaskakujące możliwości zawodowe. Gdy zmienisz swoje podejście i uwierzysz, że współpracujesz z boskością, aby odnaleźć i zgromadzić swoje bogactwo, to wszystko może zacząć się manifestować w twoim życiu. I pamiętaj, nawet jeśli wiele osób zacznie używać tych słów kluczowych, nie wpłynie to na twoją zdolność do odbierania. Każda osoba emituje unikalną energię, a wszechświat jest nieskończenie obfity. Być może wielka wygrana na loterii przyniesie ci dobrobyt, a może wydarzy się coś zupełnie nieoczekiwanego. Zachowanie otwartości na nieograniczone możliwości jest kluczowe. W końcu ta praktyka słów kluczowych to ekscytująca i transformująca podróż. Miej na uwadze, że nie działasz z desperacji czy przywiązania, lecz z czystej radości uczestniczenia w procesie manifestacji. Wygranie znacznej sumy na loterii zależy od szczęścia, ale prawdziwa wartość leży w cieszeniu się tym procesem. Ponadto istotne jest, aby oddać część swoich wygranych społeczności, ofiarując darowizny. To nie tylko generuje dobrą karmę, ale także utrzymuje ciągły przepływ obfitości w twoim życiu.
Podążając za tymi procedurami, twoje zasoby finansowe mają tendencję do wzrostu. Zachowaj mądrość w swoich wyborach i trzymaj się ziemi. Stosując konsekwentnie techniki manifestacji, takie jak używanie słów kluczowych, to, co zaczyna się jako wygrana na loterii, może przekształcić się w stałą obfitość zasobów. Dlatego używaj tych fraz z zaangażowaniem w swojej grze na loterii i bądź gotowy na przyjęcie błogosławieństw, które wszechświat dla ciebie przygotował. Przygotuj się na swoje wielkie zwycięstwo, ponieważ może być ono bliżej niż myślisz, czekając, abyś je przyjął z lekkością, wiarą i radością. Jeśli dążysz do sukcesu we wszystkich dziedzinach życia, w tym w relacjach i rozwoju osobistym, słowa kluczowe mogą być twoimi wielkimi sprzymierzeńcami. Używaj tych słów, aby zrealizować swoje marzenia. Zrozumienie i praktykowanie tych pojęć może przemienić różne aspekty twojego życia, prowadząc do sukcesu zarówno zawodowego, jak i finansowego. Wypróbuj frazy kluczowe, które przyciągną bardziej sprzyjające okoliczności. Pozytywne afirmacje takie jak bezpieczeństwo w pracy i prosperity mogą przyciągnąć więcej pieniędzy i promować awans w twojej karierze. Powtarzanie tych słów z jasną intencją i konsekwencją może pomóc ci przyciągnąć możliwości rozwoju zawodowego i dobrobytu, dostosowując twoje myśli i działania do twoich celów. Dodatkowo słowa kluczowe mają moc promowania harmonijnych i satysfakcjonujących relacji. Terminy takie jak harmonia i jedność mogą zbliżać ludzi, sprzyjając zrozumieniu i uczuciu. Skupiając się na tych słowach i pozwalając ich energii przenikać twoje interakcje z innymi, możesz przyciągnąć wspierające i pełne miłości relacje. Ale to nie wszystko. Słowa kluczowe mogą również poprawić twoje zdrowie i dobrostan na wiele sposobów, w tym poprzez uzdrowienie, witalność i ogólną równowagę. Włączanie wyrażeń takich jak uzdrowienie, witalność i równowaga do swojej praktyki afirmacji, wizualizacji lub medytacji może wzmocnić twój układ odpornościowy i promować głębszy dobrostan fizyczny, psychiczny i duchowy. Postęp osobisty i rozwój mogą zostać znacząco przyspieszone przez świadome używanie słów kluczowych, które promują ekspansję, transformację i wzrost. Terminy takie jak rosnąć, rozszerzać się i transformować stają się potężnymi narzędziami w tej podróży. Utrzymując te słowa w myślach i pozostając otwartym na nowe doświadczenia, możesz poprawić swoje życie i przekształcić swoje marzenia w rzeczywistość. Kluczowe jest utrzymanie otwartego umysłu i gotowości do eksploracji nieznanego. Kiedy używasz słów kluczowych, postęp może objawić się stopniowo u niektórych osób, podczas gdy u innych może nastąpić niemal natychmiast. Najważniejsze jest wierzyć w proces i przyjąć konsekwentną rutynę, ponieważ bez względu na okoliczności, wszechświat zawsze działa na twoją korzyść. Możesz wzmocnić swoją praktykę i poprawić wyniki poprzez różne strategie manifestacji, takie jak używanie słów kluczowych. Na przykład wizualizacja pozwala ci wyobrazić sobie swoje cele jako już osiągnięte, wysyłając potężną wiadomość do wszechświata i kierując swoją energię w stronę swoich pragnień, przeżywając je intensywnie w umyśle. Powtarzanie pozytywnych afirmacji, które wspierają twoje aspiracje i przekonania, to kolejna niezwykle skuteczna technika manifestacji. Frazy takie jak jestem godny obfitości, przyciągam sukces z łatwością i jestem w stanie osiągnąć swoje cele mają moc reprogramowania twojej podświadomości, zmieniając twoją perspektywę na taką, która sprzyja sukcesowi i dobrobytowi. Praktykowanie wdzięczności to kolejna potężna strategia do manifestowania tego, czego pragniesz w swoim życiu. Uznanie i docenienie błogosławieństw i obfitości, które już posiadasz, tworzy pozytywną energię, która naturalnie przyciąga do ciebie więcej dobrych rzeczy. Podnoszenie swojej wibracji poprzez praktykowanie stałej wdzięczności i docenienia to sprawdzony sposób na zwiększenie przepływu dobrej fortuny w twoim życiu. Duch wiary, wytrwałości i cierpliwości jest kluczowy, angażując się w sztukę manifestacji. Chociaż wszyscy pragniemy natychmiastowych rezultatów, prawdziwa manifestacja wymaga cierpliwości, konsekwencji i zaufania w proces. Uwierz w moc pozytywnego myślenia i zaufaj, że wszystko, czego pragniesz, nadejdzie we właściwym czasie. Wielu wierzy, że afirmacje, takie jak słowa kluczowe, mogą przeprogramować naszą podświadomość, aby myśleć i wierzyć w sposób, który zbliża nas do naszych celów. Intencja stojąca za wyborem tych słów ma na celu przyciągnięcie energii i wibracji, które działają jako katalizatory w realizacji naszych pragnień. Wibracja częstotliwości jest jednym z fundamentalnych pojęć leżących u podstaw słów kluczowych, myśli i emocji. Tak jak wszystko w kosmosie ma swoją unikalną częstotliwość wibracyjną, używając fraz kluczowych, które rezonują z częstotliwością naszych pragnień, nasze wysiłki manifestacyjne mogą zostać wzmocnione, przyciągając rezultaty, które pragniemy, bardziej skutecznie do naszego życia. Aby dostroić swoją energię do wibracji obfitości, możesz użyć słów kluczowych, takich jak bogactwo lub dobrobyt. Skupiając swoją intencję i powtarzając te frazy, możesz przekształcić ograniczające myśli na temat pieniędzy i przyciągnąć więcej obfitości do swojego życia. Jeśli napotykasz trudności w manifestacji swoich pragnień, spróbuj użyć konkretnego słowa kluczowego, aby przezwyciężyć przeszkody blokujące twoją drogę. Z determinacją i konsekwentną praktyką możesz otworzyć drogę do życia pełnego obfitości i spełnienia. Słowa kluczowe takie jak pewność siebie, wierzę i ufam mają moc pomocy w przezwyciężaniu wątpliwości i ograniczających przekonań.
Te wyrażenia są potężnymi narzędziami, które dają ci siłę do działania i osiągania swoich celów. Jedną z najbardziej wyjątkowych cech słów kluczowych jest ich zdolność do bezpośredniego wpływania na podświadomość, która często kieruje naszymi doświadczeniami życiowymi, ukształtowanymi przez przekonania, nawyki i wewnętrzne programowanie. Aby przezwyciężyć opory umysłu świadomego i dokonać trwałych i głębokich zmian, możemy użyć słów kluczowych, które bezpośrednio komunikują się z podświadomością. Istnieje wiele sposobów na wzbogacenie swojej praktyki manifestacji poprzez użycie tych słów. Możesz umieścić je w miejscu, gdzie będziesz je często widzieć w ciągu dnia, lub zapisywać je w notatniku, jeśli wolisz bardziej introspektywną metodę. Niektórzy znajdują siłę w recytowaniu tych słów podczas medytacji lub wizualizacji, co wzmacnia ich wysiłki manifestacyjne. Ważne jest, aby wybierać słowa, które rezonują z tobą na głębokim poziomie i które czujesz, że naprawdę pomogą ci osiągnąć twoje cele. Eksperymentuj z różnymi kombinacjami, aż znajdziesz te, które najlepiej pasują do twoich intencji. Rozpoczynając swoją podróż manifestacyjną, zaufaj swojej intuicji i podążaj za wewnętrznym przewodnictwem, aby wybrać odpowiednie słowa kluczowe. Pamiętaj, że pełne wsparcie twoich wysiłków manifestacyjnych wykracza poza samo używanie słów kluczowych. Obejmuje także pielęgnowanie postawy wdzięczności i pozytywności we wszystkich aspektach życia. Jednym z najskuteczniejszych sposobów na przyciągnięcie szczęścia i materializację bogactw jest praktykowanie wdzięczności. Podnoszenie swojej wibracji i dostosowanie się do energii obfitości jest tak proste, jak bycie wdzięcznym za wszystko, co już posiadasz, i pielęgnowanie pozytywnych myśli o swoim życiu. Kolejnym potężnym narzędziem wspierającym Twoją praktykę manifestacji jest wizualizacja. Możesz przyspieszyć proces przyciągania swoich pragnień, tworząc żywe mentalne obrazy swoich celów, jakby już były osiągnięte. Opisz szczegółowo, jak wyglądałoby życie marzeń, z zaspokojonymi wszystkimi potrzebami i pragnieniami. Afirmacje to kolejny sposób na skuteczne wspieranie swoich wysiłków manifestacyjnych. Powtarzając afirmacje pozytywne, które wspierają Twoje idee i pragnienia, reprogramujesz swoją podświadomość w kierunku dobrobytu i sukcesu. Wybierz afirmacje, które głęboko rezonują i powtarzaj je często z przekonaniem. Tworzenie tablicy wizji może być potężnym narzędziem wizualnym w Twoim procesie manifestacji. Zmontuj reprezentację swoich aspiracji, zbierając obrazy, cytaty i afirmacje, które odzwierciedlają Twoje cele i marzenia. Regularne oglądanie swojej tablicy wizji intensyfikuje proces manifestacji, sprawiając, że Twoje aspiracje stają się namacalne.
Pierwszym krokiem do stworzenia tablicy wizji jest zebranie elementów, które cię inspirują, takich jak artykuły, zdjęcia i cytaty. Szukaj słów i obrazów, które sprawiają, że czujesz się dobrze i które są zgodne z twoimi pragnieniami. Wszystko, co głęboko rezonuje i symbolizuje twoje aspiracje, jak osobiste fotografie czy znaczące szkice, może zostać uwzględnione na twojej tablicy. Aby rozpocząć, znajdź dużą kartkę korkową lub tekturę i zorganizuj swoje afirmacje, frazy i obrazy w sposób, który cię uszczęśliwia. Podczas tego procesu pozwól, aby twoja kreatywność płynęła swobodnie i podążaj za swoją intuicją. Kiedy skończysz, umieść swoją tablicę wizji w miejscu, gdzie będziesz ją widział codziennie, na przykład w swojej sypialni lub miejscu pracy. Codziennie poświęć chwilę na refleksję nad swoimi celami i aspiracjami, wizualizując swoje marzenia stające się rzeczywistością i wyobrażając sobie życie, o jakim zawsze marzyłeś. Pisanie o swojej wdzięczności to także potężne narzędzie do manifestowania swoich celów. Prowadzenie dziennika wdzięczności polega na poświęceniu kilku minut dziennie na refleksję nad błogosławieństwami w twoim życiu. Może to być twoje zdrowie, twoje relacje, pojawiające się okazje, a nawet małe codzienne przyjemności, takie jak pyszny posiłek czy zachwycający zachód słońca. Pisząc o tych błogosławieństwach, pozwól sobie na prawdziwe ich docenienie. Możesz zauważyć, że twoja perspektywa i nastawienie zmieniają się w miarę kontynuowania tego prostego ćwiczenia, które może podnieść twoją wibrację i przyciągnąć więcej bogactw do twojego życia. Pielęgnowanie wdzięcznej mentalności i bycie otwartym na możliwości oferowane przez wszechświat, nawet w obliczu wyzwań, może skutkować znacznym wzrostem optymizmu, radości i zadowolenia z życia. Bardziej obfite życie może być w zasięgu twojej ręki. Wystarczy utrzymać pozytywne nastawienie i regularnie praktykować wdzięczność. Aby jeszcze bardziej wzmocnić swoją praktykę manifestacji, medytacja staje się dodatkowym potężnym narzędziem. Dzięki medytacji możesz uspokoić umysł, nawiązać głębokie połączenie z wewnętrznym ja i wykorzystać moc teraźniejszości. Aby rozpocząć swoją praktykę medytacyjną, znajdź ciche miejsce, gdzie nikt ci nie przeszkodzi. Przyjmij wygodną pozycję, siedząc lub leżąc, i delikatnie zamknij oczy. Zacznij dostrajać się do swojego oddechu, zwracając uwagę na fizyczne odczucia związane z każdym wdechem i wydechem. W miarę jak medytujesz, pozwól sobie obserwować swoje myśli, gdy się pojawiają, przyjmując postawę bez osądu. Po prostu je obserwuj i pozwól im przejść, nie przywiązując się do nich. Ta praktyka świadomej obserwacji może zwiększyć twoją samoświadomość i zakotwiczyć cię w chwili obecnej. Pielęgnując optymistyczną mentalność, praktykując wdzięczność i integrując potężne techniki, takie jak wizualizacja i medytacja, możesz naprawdę odmienić swoje życie i zrealizować swoje najgłębsze marzenia.
Zawsze pamiętaj o sile, która tkwi w tobie, aby tworzyć rzeczywistość, której pragniesz. Zanurz się głęboko w swojej manifestacyjnej podróży, pewny, że wszechświat zawsze działa na twoją korzyść. Z determinacją i konsekwentną praktyką jesteś na drodze do życia pełnego obfitości, radości i spełnienia. Jeśli ta wiadomość rezonowała z tobą, nie zapomnij subskrybować kanału i zostawić swojego lajka, aby więcej osób mogło być zainspirowanych. Wspólnie możemy dzielić się tą niesamowitą podróżą manifestacji i pomóc innym zrealizować ich własne marzenia. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo.